Tutaj na 21. Europejskim Kongresie Innowacyjnych Rozwiązań dla Wsi i Rolnictwa w Komitecie Honorowym wśród innych instytucji nie mogło zabraknąć Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie. Warto zwrócić uwagę, że tutaj w Komitecie Honorowym bardzo znaczącą grupę stanowią właśnie uczelnie, uczelnie rolnicze, uczelnie przyrodnicze, czyli te, w których misją, których głównym zadaniem jest przede wszystkim kształcenie, ale również dostarczanie tych innowacyjnych rozwiązań, które dyskutowane są w ciągu całego kongresu.
Niewątpliwie bez nauki my nie zrobimy żadnego istotnego kroku, nie poprawimy sytuacji polskiego rolnictwa. Rolnicy muszą mieć wsparcie intelektualne, muszą być nowe technologie, nowe, lepsze, wydajniejsze odmiany roślin, większa wiedza na temat nawożenia, ochrony roślin, chronienia gleby, wykorzystania kurczących się zasobów wody. Na te wszystkie pytania musi i powinna odpowiedzieć nauka, a rolą władz, instytucji publicznych, doradztwa rolniczego, szkół rolniczych, ale również rolą organizacji rolniczych jest wdrażanie tego, upowszechnianie tego wszystkiego, żeby ta praca nie poszła na marne. Również rolnicy muszą zrozumieć, że bez dostępu wiedzy, dopływu wiedzy i umiejętności korzystania z tej wiedzy, ich pozycja będzie coraz słabsza.
Kongres jest pomysłem wszystkich byłych ministrów i to jest chyba jedna z niewielu inicjatyw, gdzie udało nam się zebrać osoby środowiska z różnych opcji politycznych. Proszę zwrócić uwagę, że mówimy o problemach, a nie uprawiamy polityki, nie ma tutaj wzajemnych wycieczek. Jaki jest cel? Cel jest taki, żeby przestać mówić o rolnictwie jako o problemie, a mówić o rolnictwie jako o obszarze, który rozwiązuje szereg problemów, nie tylko bezpieczeństwo żywnościowe, ale także bezpieczeństwo ekologiczne, środowiskowe, bezpieczeństwo, można nawet powiedzieć także obronne, bo żywność jest też narzędziem militarnym. Także zwracamy na to uwagę, że czas przestać straszyć rolników, chociażby tymi pomysłami dotyczącymi Zielonego Ładu, ekologizacji, etc., bo my rolnicy od pokoleń wiemy, że jesteśmy tylko czasowymi użytkownikami roli, gruntów, a musimy je przekazać następnym pokoleniom w takim stanie, żeby były nie mniej produktywne jak w tej chwili.
Wydaje się, że podobne wydarzenia jak to, w którym dzisiaj uczestniczymy, są tak pożyteczne jak kompleksowe badania lekarskie U lekarza. Od czasu do czasu każdy powinien się nim poddać. Być może nie jest to komfortowe wysłuchać o niedomaganiach swojego zdrowia, o potrzebach terapeutycznych, o konieczności wzmocnienia określonych aktywności, czy też ograniczenia pewnych zjawisk, ale w konsekwencji prowadzi to jednak do poprawy stanu funkcjonowania naszego organizmu, w tym również organizmu, jakim jest funkcjonowanie produkcji żywności, która oddziałuje nie tylko w sferze gospodarczej, ale także środowiskowej, kulturowej czy w pielęgnacji tradycji. Te dobra publiczne są równie istotne jak ta podstawowa funkcja rolnictwa. Dlatego jestem przekonany, że tego rodzaju wydarzenia, a ich na mapie polskiej rzeczywistości jest coraz więcej, dobrze mogą się przysłużyć poprawianiu kondycji polskiego rolnictwa czy rozwoju obszarów wiejskich.
Jak wiadomo, medycyna translacyjna to jest połączenie medycyny weterynaryjnej, laboratorium i medycyny. Czyli mówiąc o zdrowiu człowieka, myślimy również o zdrowiu zwierzęcia. Badania, które prowadzimy, pokazują, że ten stan zdrowotny zwierzęcia jest lepszy i będzie lepszy, ponieważ mamy nowe metody diagnostyki, znakomite metody terapii. Staramy się ograniczać udział leków, które stanowią zagrożenie dla zdrowia i zwierzęcia, i człowieka. Nie można powiedzieć, że zdrowie zwierzęcia jest jedną częścią, a zdrowie człowieka inną. To są sytuacje i stany powiązane i im szybciej to zrozumiemy, tym będzie lepiej dla wszystkich, a temu służy medycyna translacyjna.
Dzisiejszy kongres Polska Wieś uważam za niesamowite wydarzenie, dlatego że mamy możliwość zarówno poznać ten aspekt bardziej teoretyczny od naukowców, ekspertów, którzy znają się w danym temacie, którzy mają wiedzę w danym zakresie, ale również od praktyków, którzy doświadczają czegoś na co dzień, którzy dzielą się tym, z czym mają właśnie kontakt. W związku z tym uważam, że w takich wydarzeniach jak najbardziej powinniśmy brać udział. My również jako doktoranci, którzy jesteśmy osobami, które muszą popularyzować wiedzę, uważam, że jest to na pewno dla nas jak najbardziej cenna lekcja, cenne doświadczenie, tak aby nabywać praktyki, nabywać doświadczenia, również poznawać nowych ludzi, nowe osoby, nowe kontakty.
Dzisiejszy panel o wodzie i glebie, w którym uczestniczyłem, ale także pozostałe panele, proszę zwrócić uwagę, były komponowane na zasadzie naukowcy i praktycy bądź politycy. Wydaje się, że to w ogóle dobry pomysł był, dlatego że ten oczywisty jest przebieg, że Wierzymy głęboko, że doświadczenie naukowe znajduje swoje odzwierciedlenie w praktyce, natomiast kluczowe tak naprawdę dla nauki jest popatrzenie, czego potrzeba, albo na poziomie gospodarstwa rolnego, skoro zajmujemy się obszarami wiejskimi, albo w sensie regulacji politycznych bądź administracyjnych. I ta wymiana doświadczeń chyba temu służyła. Proszę zwrócić uwagę, że postulat, który często przez naukowców jest wnoszony o polepszeniu jakości gleby, o zwiększeniu próchnicy, no tutaj dostał dobre odzwierciedlenie. Być może dotacje do rolnictwa powinny uwzględniać polepszenie profilu glebowego w jakimś procencie o próchnicę, czy wzrost próchnicy, czy materii organicznej. Także dobre spotkanie głównie w elemencie wymiany informacji i poszukiwania tego, co mogą praktycy czy administratorzy naszego kraju od nauki potrzebować.
Możemy poznać głosy wielu środowisk. Na typowych konferencjach naukowych rozmawiamy pomiędzy naukowcami. Natomiast tutaj słyszymy głosy zarówno naukowców, tak, ale to są głosy trochę bardziej stonowane w niektórych sytuacjach. Po drugie, mamy głosy praktyków, co jest kluczowe, czyli rolników, osoby pracujące, zajmujące się agrobiznesem szeroko rozumianym, chociażby tak jak dzisiaj mieliśmy wystąpienia dotyczące produkcji bioenergii w rolnictwie. I trzecia sprawa, mamy też udział polityków, czyli decydentów, a zatem połączenie tych trzech spojrzeń na sektor agrobiznesu daje nam duże możliwości zarówno pod względem naukowym, jak i też przedstawiania rekomendacji dla naszych władz, które będą mogły być później wykorzystane w praktyce.
Sprawy związane z bezpieczeństwem, życiem, zdrowiem i środowiskiem to są rzeczy, które są ważne dla wszystkich. To jest coś, co jest ponad podziałami politycznymi i tego typu spotkania, które łączą ludzi z różnych środowisk, są niezwykle cenne i mam nadzieję, że tylko właśnie dzięki temu, że one łączą różne środowiska, mają szansę być w jakiś sposób zrealizowane.